Witam Was, kochani, na kanale Ruzi Ruxn. Dzisiaj obiecany rytuał na pieniądze, bogactwo, na prosperity. Nie zapaliło się jeszcze raz. Zapalamy złotą świecę. No, powiedzmy, że ona jest taka złota, to udało mi się taką zdobyć, kremowa, złota. Pokażę Wam dzisiaj dwa rytuały. Oczyszczę jeszcze teraz energię mojego ołtarzyka i wypowiem zaklęcie. Przywołam cztery żywioły. Jeżeli mój sprzymierzeniec mieszka w wietrze, zanieś mu moje słowo i pragnienia powodzenia. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem ognia i żaru, rozświetlaj mu drogę do mojego domu. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem wody, niechaj woda zaprowadzi go do mnie. Jeżeli mój sprzymierzeniec jest stworzeniem drzew, unieść moje pragnienia ponad ziemię, by mogły bezpiecznie odnaleźć swoją drogę. Kochani, co nam będzie dzisiaj potrzebne do tego rytuału? Na pewno czerwona świeca, złota świeca, zielona świeca, olejek lawendowy, werbenowy, monety, drobne monety, sól. Tutaj mam z Feng Shui takie figurki szczęścia i powodzenia. Słoń z trąbą do góry, żabka, może być dzwoneczek. Dwa sposoby, dwa, dwa. Pierwsze proste. Kiedy szybko potrzebujecie pieniędzy, bo jest tak czasami, że nie patrzę na to, czy jest nów wzrastający, czy ubywający. Ja szybko w tym momencie potrzebuję pieniążków i po prostu zapalam zieloną, najczęściej wtedy biorę zieloną świecę i po prostu biorę drewienko i na tej świecy dobrze jest narysować runę fechu. Po prostu fechu. Zobaczcie. Literka F, tylko te strzałeczki ma do góry. Zaraz zresztą będzie skrypt. Narysuję go na kartce, żebyście dobrze widzieli. I słuchajcie, mnie to się sprawdza w stu procentach. Ja po prostu biorę zieloną świecę, ciemnozieloną, może być taki kolor, i zapalam ją i mówię, pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną, pomnażają moje bogactwo. Wypowiadam taką afirmację Kiedy nagle potrzebuję pieniędzy w krótkim czasie, może to być też czerwona świeca, ale ja zawsze stosuję zieloną. Ja akurat tak robię, polecam Wam, mnie się naprawdę sprawdza. Oczywiście odpalam ją od tej złotej świecy intencyjnej, albo możecie oczywiście odpalić od zapałki i po prostu zostawiam tą świecę do wypalenia. Jeżeli gaszę ją wcześniej, bo jest gruba, to gaszę ją wodą, nie zdmuchuję, tylko ją gaszę. Słuchajcie, mnie to działa niesamowicie. Możecie sobie też zwizualizować i powiedzieć, potrzebuję pieniążki na czynsz, albo potrzebuję pieniążki na wyjazd na wakacje, szybko, w krótkim terminie. I możecie tu jeszcze wpisać imię Jareni, trzy tysiące złotych na przykład. I runa fechu, zapalacie świecę i zostawiacie ją. Niech tak się stanie, a więc tak jest. To jest ten taki krótki, szybki rytuał, kiedy potrzebujemy szybko, w krótkim czasie pieniędzy. Tak? To dobra, odłożę to teraz na bok. Nie mogliśmy znaleźć <laughs> dzisiaj akurat mniejszej świecy. Drugi rytuał robimy wówczas, kiedy księżyc jest wzrastający. Albo przy energii, słuchajcie, pełni, dobrze jest zrobić pełny rytuał na przyciągnięcie bogactwa do naszego życia. Albo intencji bogactwa, bo możecie na przykład prosić o pieniądze na mieszkanie, czy na nową drogę życia. Takie pieniądze, które, większe pieniądze, czy marzenia prosperity, to już tutaj są potrzebne pewne rzeczy. A więc księżyc wzrastający, czyli ten, który idzie do pełni, trzy cztery dni przed pełnią już możemy to robić i oczywiście w dzień pełni. I zobaczcie, najważniejsze, co chcę Wam tutaj przedstawić, to skrypt runiczny. I popatrzcie sobie dobrze, ja Wam tu pokażę. Runa pierwsza Fehu. Druga runa to jest runa Manas. Trzecia runa Hagala. I ostatnia runa to jest Uruz. To jest skrypt. Teraz możecie, ja go tu postawię, odpisać go sobie. Słuchajcie, bo to jest ważny skrypt. Więc mamy czerwoną świecę. Mamy księżyc wzrastający albo pełnię. I teraz zapalona złota świeca, intencyjna i oczyszczająca. Dobrze jest też wokoło porozkładać monety na te bogactwo, na prosperity, na waszą pomyślność. Rozłóżcie te świec, te monety wokół tej świecy złotej.
Dobrze jest teraz sól rozsypać i mówić: pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie. Możecie rozsypać oczywiście tą sól wokół tych monet, wokół złotej świecy intencyjnej. Jeżeli nie ma soli, też nic się nie dzieje, nie musi być. I teraz najważniejsze. Pokażę tutaj ten skrypt. On tutaj cały czas będzie. Że oprę go tak. O. Bierzecie czerwoną świecę. I na tej czerwonej świecy wyrysujecie ten skrypt. Fehu, Manas, Hagala, Urus. Teraz piszemy imię i nazwisko wasze, potem data urodzenia i na świecy. Oczywiście możecie na kartce, ale ja to robię na świecy. Wypisuję moje intencje. Mam, czyli w formie już dokonanej, mam pieniądze na egzotyczne wakacje. A co? Mam pieniądze na kredyt i wszystkie moje zobowiązania finansowe. Chwila refleksji, zostawię Was z tym, sama też sobie tutaj jeszcze coś wpiszę, dobrze? Wpiszcie to, czego pragniecie. Jeżeli pragniecie mieć nowy samochód, to mam pieniądze na nowy samochód, mam nowy samochód, mam nowe mieszkanie. Dobrze. I taką świecę, tutaj troszeczkę ją skruszę, musicie namaścić olejkiem. Jeżeli nie macie oleju, namaście tą świecę po prostu oliwą z oliwek. Skrapiamy olejek. Dobrze jest namaścić tą świecę z dołu do góry. To jest akurat duża świeca, przydają się te mniejsze, które mogą się wypalić, takie jak ta. I byłoby cudownie, gdyby to była świeca z naturalnego wosku. I mamy przygotowaną świecę.
I teraz mówimy afirmację. Zapalając mówimy: pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Możecie powiedzieć tak dziewięć razy. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze płyną do mnie, pieniądze się pomnażają, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Pieniądze się pomnażają, pieniądze płyną do mnie, pomnażają moje bogactwo. Idźcie, idźcie w dół rzeki, płyńcie do mórz i oceanów i wróćcie jako szybkie bogactwo. Kochani, to wszystko. Ważne jest, że ta świeca powinna się wypalić do końca i wtedy rano, kiedy ona się wypali, po prostu to uziemiamy, czyli musicie świecę zakopać albo to, co z niej zostało, żeby ten rytuał był zapieczętowany, to wrzucamy resztki do wody, do rzeki albo po prostu zakopujemy. No mocniej zadziała, jak się zakopie. A już najważniejsze, żebyście naprawdę tylko napisali, to jest chociaż ważne imię, nazwisko, runę fechu albo tą, ten skrypt na bogactwo, zapalili świecę i ją potem wypalili do końca i zakopali. Takie y, rzeczy są ważne i wtedy to po prostu działa. To ugruntowanie. I warto wykonać ten rytuał przed y, szesnastego lipca, kochani, bo wtedy mamy tą nowe życie, nową energię, a zwłaszcza, że to będzie właśnie taki specyficzny księżyc w pełni, czego Wam życzę, czyli obfitości, bogactwa, pomnażania majątków, nowej drogi życia. Wszystko możecie na tej świecy wypalić. Podziękuję teraz żywiołom, odprowadzę ich.
I rytuał zakończony. Prosty, łatwy. Niech się Wam darzy. Pozdrawiam Was serdecznie, Wasza Ruzi. Jeżeli Wam się film podobał, proszę o łapki w górę i o subskrypcję, bo będą ciekawostki jeszcze niejedne. Jeszcze dużo pomysłów mamy z Tomaszem. Lubimy to robić. Fajnie jest. <laughs> Chyba duże bogactwo przyjdzie do nas, bo moja kochana Luna przyszła tutaj mnie odwiedzić. Pokażę Wam ją na koniec. Niech się przedstawi. Luna, gdzie jesteś? Żeby mi ogonek nie wypaliła. Nie podoba się jej tutaj <laughs> zagrożenie ognia. Dobrze, kochani, żegnam się z Wami. Pa!